Cześć wszystkim, z tej strony B-Glow, a dziś zagramy sobie Farming Simulator dziewiętnaście. Dziś kontynuujemy nasze zbiory y, sieczki, y, czyli czegoś, co jest niezbędne do tego, aby dalej kontynuować przygodę z kiszonką. I w tej chwili mamy tutaj pełną przyczepę przy John Deere, przy naszej sieczkarni. I musimy sobie podmienić nasze ciągniki, które ostatnio, e, które kupiliśmy w ostatnim odcinku. Jak widzicie, trochę tego pola już udało się zebrać. E, no jednak na to trzeba czasu poświęcić na tą jazdę, jak dobrze o tym pewnie wszyscy wiecie. E, ja sobie do tego wykorzystuję e, moda Follow Me, tak trochę, trochę prościej i generalnie spoko. E, no ale i tak musimy tutaj jednak trochę e, czasu spędzić. I jedną rzecz chciałem zrobić od razu. Chciałem sobie zmienić pracownika na drugą stronę, czyli odstęp po prawej stronie, sześciometrowy. Dobra, i teraz jak tam na końcu się nawracają, to powinno to wszystko lepiej działać. Chyba, tak mi się wydaje. Nie powinni się przynajmniej blokować. Dobra, a my podjedziemy sobie teraz case'em do miejsca, w którym się wysypuje, czyli do biogazowni po prostu. I tam jest mały problem, którym, no właśnie, już go powoli widać, który zaraz będzie widać, a w sumie już go widać. E, czyli niestety, e, a, a, to rzuca. Co innego jakby to był jakiś mega wielki ciągnik, a w sumie to też jest silny, bo to jest duży ciągnik, który ma ponad trzysta koni, jest ciężki i tak dalej, a jednak go tutaj rzuca i miota nim po prostu. Może jakieś obciążniki trzeba do niego założyć. Ej, to jest dobry pomysł. Z tyłu na koła obciążniki, jeszcze z przodu dowalić. To, to nie jest zły, to nie jest zły pomysł. Tak trzeba będzie podziałać. No i co tutaj z tym, jaki problem? No problem jest taki, że trochę tutaj się takie, takie, takie jakieś ro-, robią dziwne, brzydkie garby i ciężko się po tym jeździ. I już kilka razy utknąłem gdzieś w tej sieczce i nie jest to wesołe, bo czasu jeszcze więcej trzeba tracić po to, żeby stąd wyjechać. No i właśnie w tym odcinku chciałem wziąć się powoli za ubijanie. E, no i potrzebujemy do tego jakiś sprzęt. E, dlatego zaraz przeniesiemy się do sklepu, tylko tym ciągnikiem odjedziemy sobie jeszcze na pole. E, no i zaraz będziemy działać, a jak będziemy, a jak działać to tylko z rozmachem, więc po prostu kupimy jakiś fajny sprzęcior. Tylko tak, potrzebujemy jakiś ciągnik. O, ty jesteś wolny, ty jesteś duży i w ogóle wszystko jest fajne. Także podjedziemy sobie do sklepu, tak, na przełaj troszkę skrótem, więc wykorzystamy naszą skarpę.
Eee, dobra, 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 idź, jest tak, o. Nie, no to był skok na miarę po prostu Małysza, także naprawdę jest git. Eee, I co teraz trzeba dalej zrobić? Trzeba na pewno zmienić w tym koła. Skoro to będzie ciągnik, który będzie służył do e, tego, żeby ubijać kiszonkę, to potrzebujemy na pewno, żeby zajmował więcej miejsca. Czyli podjeżdżamy sobie w miejsce edycji, tudzież sprzedaży i ogólnie wszystkich ustawień i dajemy sobie nie to. O, pewnie on teraz nam będzie naprawiać po prostu obciążnik. O. Dobra. W ogóle szkoda, że tego nie zostawiłem. To jest problem. Mogłem to zostawić ten obciążnik w sensie wcześniej, ale położę go w takim razie tutaj gdzieś przy sklepie, tak żebym go kiedyś mógł odebrać. Nawet jakimś innym ciągnikiem przy okazji tutaj podjadę i to wezmę. E, dlatego, że obniżymy sobie, dobra, kładziemy. Dlatego, że w sumie to potrzebujemy załadować coś na przód i tył. E, jakieś rzeczy tego typu e, już w farmingu są, więc nawet chyba nie musiałem nic instalować. Przynajmniej z tego co pamiętam, to już coś powinno być. Dobra, naprawimy go sobie przy okazji i ustawimy sobie w nim, oczywiście mamy tutaj maksymalną konfigurację silnika, czyli trzysta koni. I tak, szerokie. O, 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 to było to, co chciałem, czyli tak, podwójne o, konsola ładowacza. Nie, nie chcemy na razie konsoli ładowacza, chcemy podwójne koła. Dlatego ustawiamy sobie to za kwotę siedmiu tysięcy dolarów. E, teraz wsiadamy i pędzimy po osprzęt do, e, do John Deere'ka. No i od razu zrobimy kolejne zakupy, czyli będziemy kupować jakiś ładowacz, bo on też tam się przyda prędzej czy później. I tak jakiś ładowacz chciałem mieć na gospodarce, e, więc czemu nie zrobić tego od razu teraz i będziemy to mogli sobie przy okazji e, ogarniać tą całą kiszonkę, która by trzeba będzie sprzedawać, trzeba będzie ładować, trzeba będzie ją przepychać i tak dalej, i tak dalej. E, nie instalowałem niczego lepszego, bo stwierdziłem, że ten New Holland, znaczy mam jakieś tam mody poinstalowane, ale nie włączałem ich na tym save'ie, bo stwierdziłem, że ten New Holland jest naprawdę spoko, jest fajny, jest ładny, jest w porządku. Koła tylko tu możemy zmienić, ewentualnie możemy dołożyć podwójne z przodu, jakieś takie dziwne, brzydkie, czyli tu wąskie, szerokie, ale my tego nie chcemy. Te wąskie to w ogóle jakby miało jakiś obciążnik, albo nie, one po prostu mają taką małą gumę. Dobra, i tak tego nie chcemy, więc zmienimy sobie po prostu na zwykłe Michelinki. No i co? Kupujemy sprzęcik. Oczywiście potrzebujemy jeszcze do tego tutaj, tutaj, tutaj i potrzebujemy, gdzież to będzie, ładowacze czołowe, tak? Nie, to będzie ładowacze kołowe, przecież to jest kołowy, to jest duży ładowacz. No i tak samo widły do kiszonki. Pomimo tego, że mam tu jakieś modyfikacje, która dodaje nam trochę większe od tego, czyli takie, które mają ponad pięć tysięcy litrów, to i tak stwierdziłem, że zostaniemy przy tych. Te mają pięć, tamta miała sześć z hakiem, znaczy tamte widły miały pięć z hakiem, ale na razie zostawimy te, to nie jest drogi zakup, więc będziemy to mogli w każdej chwili zmienić. Dobra, ale potrzebujemy do tego zmienić kolor, tylko tak New Holland jest taki, a nasz New Holland jest żółty. Tylko pytanie, jaki kolor żółtego to jest ten, co my chcemy? To jest trudne, czyli tak, czy to jest w John Deere, w kolorze John Deere'a, czy ten żółty to jest w kolorze J C B K, czy on jest po prostu w kolorze Challengera, czy może jest, no stara to nie, bo stara jest pomarańczowa, czyli bardziej J C B albo obstawiałbym na bardziej na J C B K. Dobra, kupmy takie. Jeszcze raz. I zobaczymy, czy będą pasować. Uwaga. A, chyba jednak są zbyt ciemne. Chociaż nie, dobrze to wygląda. Nie, jest w porządku. Okej, dobra. Czyli jednak używamy sobie tych wideł. O, tutaj ładowacz. Będzie zaraz działać. No, mogłyby być odcień jaśniejszy jednak. Ale dobra, jest taka drobnostka, że jak mi się będzie chciało, to kiedyś to może zmienię i spróbuję tego drugiego koloru, ale my potrzebujemy jeszcze, jeszcze, jeszcze coś. Mianowicie, gdzie to będzie? To będzie... Wózki ładowarki. Różne? Nie, w różnych nie. System pasów też nie. O lemiesze, tak, dokładnie. I tutaj spodobało mi się coś takiego. Tu mamy zwykłe takie jakby lemiesze, czyli to będziemy sobie przesuwać i tak dalej, i tak dalej, ale to możemy też robić tym ładowaczem kołowym, który właśnie kupiliśmy. Ale mamy tutaj takie fajne coś, co w sumie trudno mi jest nazwać inaczej niż walec, więc będę to nazywać walcem. Możemy to przyczepić zarówno z przodu, jak i z tyłu ciągnika, dlatego nie wiem, czy to coś w ogóle da, czy powinienem tak robić, ale stwierdziłem, że tak sobie zrobię, bo tak mi się chce. Dlatego kupujemy od razu dwie sztuki tego urządzonka i ładujemy je od razu do John Deere'a. Dlatego właśnie nie chciałem z przodu tego obciążnika, bo to już gdzieś tam jakoś w głowie mi się działo, że możemy tak zrobić. Jest to całkiem szerokie z tego co widzę, jeszcze się bardziej rozkłada, więc w ogóle już super. Aha, to nie z tej strony. Nie z tej strony musimy podjechać. Hmm. Powiedzmy, że w ten sposób. W ogóle ten John Deere teraz taki jest ciężki, taki masywny się tej obsłudze swojej zrobił, chociaż tak naprawdę ma tylko podwójne koła, nic więcej się nie zmieniło, to i tak wygląda tak, tak muskulacyjnie, muskulator, po prostu wygląda na większy. Dobra, zapinamy się pod J C B K, e, dystans przed dwadzieścia pięć niech będzie. Jaki J C B K to jest New Holland, nie wiem, czy powiedziałem, że to jest J C B K, może dlatego, że wcześniejsza, wcześniejszy ładowacz tym tylko, że ten taki mały, Ty, on tam za daleko jedzie. Weź, jedź za mną szybciej. Się rozpędzę dopiero. Dobra, mam nadzieję, że się nie zgubi. Tym aż tak szybko się nie rozpędzimy. Mamy tutaj tylko dwadzieścia sześć mil, także jeszcze... O, no. No i co? No i tak żeś sobie poradził, nie? No i to jest właśnie problem. Problem właśnie follow me. Albo wyłączamy ruch na drodze i po prostu bawimy się na całej mapce. To jest trochę bez sensu, bo to wcale już nie jest, no już po prostu nie jest takie fajne. Albo co chwila musimy sprawdzać, czy pojazd za nami jedzie. Hmm. No. Czy się gdzieś nie zblokował na czymś, czy to na innym pojeździe, czy na przykład na jakiejś latarni, bo tak też się dzieje. Zmniejszymy sobie dystans, żeby tu nie było żadnych problemów. Najwyżej będzie w nas uderzał po prostu. My sobie wsiądziemy tutaj, pędzimy, no i teraz powinno być już trochę lepiej. Czyż tak będzie, czy nie będzie? Dobra, tym e, naszym New Hollandem podjedziemy sobie od razu, e, podjedziemy sobie od razu pod, pod co? Wie, wie, wiecie pod co? Pod biogazownię. O! No i właśnie tak nas dogonił i musiał wyhamować. No dobra, nieważne, nie narzekam, bo i tak mi to ułatwia strasznie robotę. E, więc wykorzystamy to, co mamy. To jest śmieszne, że nie potrafię utrzymać takiej prędkości, która jest równomierna i cały czas powoli sobie za nami jechać, tylko rozpędza się na maksa, po czym dojeżdża, o, hamuje, bo jest zbyt blisko, znowu się oddala, przez co ma większą odległość. A, to ja zrobiłem, niechcący, niechcący sobie przycisnąłem klawisz. Właśnie a propos klawiszy, muszę jakoś ogarnąć jakąś klawiaturkę na, na chwilę, bo jakąś swoją starą przywieźć albo coś ogarnąć innego, bo, bo mi się klawisz numer pięć zepsuł. Znaczy klawisz działa, tylko podświetlenie się zepsuło. Jedna dioda wysiadła, na szczęście jeszcze jest na gwarancji, więc mam nadzieję, że mi to wymienią i że wszystko będzie w porządku. Dobra, dojechaliśmy do miejsca, więc koniec opowieści o klawiaturze, która była niezwykle zawiła, długa i wyjątkowa. <laughs> Dobra, i podjeżdżamy sobie yy, na razie, na razie czym? Może na razie sobie troszkę to, to zgarnijmy, czyli podjedziemy sobie tam na początek. A, może tutaj. No, we mnie uderzy, no jednak uderzył, dobra. Czyli tak podjeżdżamy sobie tutaj. Dobra, ty już tam skończ swoją robotę, już go tam wyłączyliśmy w tej chwili. I tak, rozkładamy y, ten ładowacz, żeby tutaj troszkę zgarnąć. No jednak naprawdę te silosy, bo w sumie tak to jest nazywane tutaj, czyli miejsca, w których sobie możemy y, tą pryzmę ładować, to jest naprawdę mega duże, tak porównując na przykład do tej siedemnastki, to tam tak naprawdę ciężko było zmieścić szerszy ciągnik, a tutaj no zobaczcie, jak to się oddali, jakie to jest po prostu malutkie, nawet przy tak dużym ładowaczu kołowym. Także to jest po prostu potężna ilość. Nawet nie wiem, ile w tej chwili mam e, tej sieczki tam w środku, ale to sobie za chwilę możemy... Ty weź tu zbieraj coś tego.
Weź już tu zbieraj, no. No, zbiera, okej. Nie wiem, ile tutaj tego tak naprawdę się zmieści, ale no już widzę, że jest dużo i w sumie zaraz się przekonam, jak sobie troszkę tutaj ujeżdżę to wszystko. No w sumie już mogę odpalić. Dobra, czyli mamy... Oj, wyłączyłem sobie, tutaj jest, dobra. To jakiś follow mi się teraz po prostu odpalił, ale dobra, w każdym razie muszę wjechać jeszcze raz tutaj do... do silosa. Dobra, mamy trzydzieści siedem procent ubijania już, czyli przez sam przejazd, ani razu nie ubijałem tego, prócz tego, co jeżdżę teraz i przejeżdżam tymi ciągnikami, także to jest mega fajnie, że już nam się tyle ubiło. I mamy dziewię-, prawie milion litrów. To jest, to chyba to jest dużo. <laughs> Nie no, tak naprawdę to jest po prostu mega dużo, także no wow, naprawdę. Dobra, przesiądźmy się w takim razie do... To już wyłączmy sobie. Eee, dobra, to będziemy zaraz z tym działać. Przesiądźmy się do John Deere'ka i spróbujmy to trochę ubić. Czyli tak, rozkładamy przód, rozkładamy tył. Dobra, i opuścimy sobie tak, opuszczamy tył, opuszczamy przód, kamerkę zmieniłem, ale możemy to zrobić tak. No i co, no i ubijamy, czyli zobaczymy jakim... O, trzydzieści osiem, przed chwilą było trzydzieści siedem, jak byłem w ładowaczu. Zobaczymy po jednym takim przejeździe, no tak, super, dobra. Czyli jednak ubija się nawet nie cały przejazd, już jest ubite pewnie do czterdziestu procent, jak dojedziemy do końca będzie, dokładnie. Także jest naprawdę spoko, czyli poubijamy sobie trochę tak, żeby to po prostu rozjeździć. Troszkę tutaj ubiję, przejadę kilka razy. Myślę, że jeszcze tym ładowaczem tutaj w pewnych miejscach muszę podrównać. No i po prostu wsiądę dalej w ciągniki i będę tutaj ładować. Więc jak w tej chwili mamy trzydzieści, prawie milion, mamy ponad dziewięćset tysięcy litrów, to jeżeli tutaj jeszcze kilka razy wyładuję, nawet to nawet nie jest pół pola. Więc tutaj po prostu pewnie z dwa i pół, trzy miliony litrów, e, właściwie to jest w ogóle, że w litrach, no ale dobra, nieważne, e, litrów e, sieczki e, tutaj będziemy mieć, także to jest po prostu lol, to jest, to jest mega dużo, więc zobaczymy, ile na tym uda się zarobić. Nie mam pojęcia, jakie są jeszcze, e, jakie tu są takie zarobki, powiedzmy, realne, bo nawet nie próbowałem sobie tego liczyć. E, ale w ogóle na przykład jak to mam, mamy teraz sieczkę, to jest takie w sumie ciekawe. Mamy sieczkę i ona ma dziewięćset dwadzieścia tysięcy, tam powiedzmy trochę więcej, bo tu część wyleciało, yy, tysięcy litrów. No i, i to jest sieczka, czyli coś, co jeszcze nie jest przegniłe, coś, co jest po prostu objętościowo większe. A jak później zrobi się z tego kiszonka, czyli to, co jest tutaj, zgnije i będzie sfermentowane i będzie się z tego wylewała woda i będzie śmierdziało jak gnój, to wtedy to jest wtedy bardziej zbite. To jest mniejsze, czyli objętościowo zajmuje mniej. Czyli tak naprawdę na litry powinno zajmować yy, mniej litrów, bo będzie taka sama ilość wagowo, która będzie, sorki, bo to chyba coś się mi włączyło, może nie będzie, może nie było słychać, a może było słychać, wyciszymy, żeby tu nic więcej nie przechodziło. Yy, no i No, w sumie nie wiem, czy jest taka sama ilość będzie, czy będzie tego więcej, czy będzie tego mniej. Yy, nie wiem, jak to twórcy sobie rozegrali, bo nawet tego nie sprawdzałem, ale na pewno muszę pamiętać o tym, że jak już ubiję wszystko i sobie to ogarnę, to muszę za-, zapisać dokładnie, ile było poziomu wypełnienia plewy. To jest bardzo istotna sprawa, którą muszę zrobić, e, żeby później zobaczyć, bo, bo po prostu nie wiem, no na logikę powinno być tego mniej, ale przypuszczam, że będzie tyle samo. Ej, ale w ogóle już się... Nie, dobra, chyba się nie ubije, tylko po prostu to jest trochę... I właśnie. Czy to się teraz ubiło? Czy to jest coś, to... W... Nie, dobra, okej. Myślałem, że się ubiło, a to po prostu jest... Wylatuje poza, e, poza jakby silos i już się nie wlicza. Dobra, ale powiem wam szczerze, że jeszcze tak wracając na chwilę do tego sprzętu, mega fajnie tym się ubija. Naprawdę jest super, mamy już sześćdziesiąt procent, a ja tylko jeżdżę w przód i w tył, e, i mega równiusieńko, fajnie, także jestem zadowolony z dzisiejszego zakupu, e, więc ja sobie dalej pozbieram jeszcze troszkę kiszonki, e, kiszonki, trochę sieczki na kiszonkę. No a z wami mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku, jeżeli tylko macie taką ochotę. W kolejną sobotę o godzinie dziesiątej zapraszam na farminga, a tymczasem dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i see ya!